Nie mogło zabraknąć ferii z paletką w ręku i Dekorglassem Działdowo w tle. Frekwencja dopisała, co świadczy o sporym zainteresowaniu sportowymi zajęciami.
W dniu dzisiejszym zostaliśmy zaproszeni przez klub Dekorglass do wspólnego treningu z dziećmi. Oczywiście, jak widać za mną, rodzice trenują ze swoimi pociechami. Dziękujemy za tą inicjatywę, że mogliśmy skorzystać z tego treningu w czasie ferii, w czasie wolnym i pograć w tą grę niełatwą, spróbować swoich sił przy stole.
Klub Dekorglass prowadzi zajęcia dla dzieci od poniedziałku do piątku. Ponadto wprowadziliśmy w tym roku, że rodzice mogą brać udział, aktywnie spędzić czas z dziećmi. Mamy możliwość pogrania na robocie, ciekawe konkurencje, poznajemy tajniki i techniki tenisa stołowego oraz dobrze się bawimy. Szukamy talentów. Zapraszamy serdecznie, żeby spróbować swoich możliwości i aktywnie spędzenia czasu.
Biorę udział w zajęciach tenisa ze swoim synem, aby aktywnie spędzić czas. Przy okazji chciałam sprawdzić swoje umiejętności i udało mi się pobić rekord dwa tysiące pięćdziesiąt odbić rakietką. Także myślę, że to jest fajna opcja, żeby spędzić z dziećmi wolny czas.
Trzymamy kciuki, by wśród osób biorących dziś udział w zajęciach feryjnych w przyszłości znalazły się takie, które zasilą szeregi klubu.